Dzień dobry, dawno nie było mnie na YouTubie, nie nagrywałem. Mam nowego montażystę i ten filmik będzie wreszcie zmontowany. Jedziemy linią 228 w kierunku Mszczonow Huta na PKS-ie. Kurde. No i co? Będę mówić, jak już będziemy trochę bliżej Mszczonów Huty i... No, dobra. To ja będę... Dobra, teraz już jestem, bo jesteśmy bardzo niedługo już tam będziemy. I co? Przenieśli przystanek Wiejska tu, a wcześniej tutaj był. I tutaj lepiej zrobili w ogóle miejsce dla autobusów lub też trolejbusów.
I no, linia nie jest taka za długa, ale chociaż nie jest nudna. Mało jest miejsca w ogóle tutaj na tej drodze. I zaraz wrócę. Mapa ogólnie dużo zawiera mapy, bardzo dużo. Mało jest update'ów, no ale to sprawa twórcy. Ale i tak ładnie buduje tą mapę i w ogóle ogólnie autobusy i trolejbusy są fajne bardzo. Jeszcze tutaj i tam. Nawet ja tak za bardzo nie umiem budować, jak ten pan, twórca tej gry. Oj. No i pociągi w ogóle też są fajne. I no. Dobra. My zaraz będziemy. I no. W ogóle tutaj, gdzie jest kombinat? O, tutaj kombinat też jest fajny. Wydaje mi się, że tutaj będzie zajezdnia. No i dobra, będziemy już kończyć. Ja wam życzę miłego dnia. Ja lecę, cześć.